Witam serdecznie w pierwszym odcinku naszego nowego cyklu spotkań Design przy kawie. Ponieważ sytuacja pandemiczna wymusiła na nas brak bezpośredniego kontaktu z Państwem, dlatego też postanowiliśmy zaprosić Was do naszego wirtualnego studia i w takiej właśnie formule odpowiedzieć na zadawane przez Was pytania. Mam na imię Justyna i jest mi niezmiernie miło gościć Was na Melagu.pl. W swoich wiadomościach pytacie nas, jakie materiały powinniście użyć we wnętrzu, aby było ono bezpieczne, trwałe i przyjazne użytkownikom. Dlatego też dzisiejszy odcinek postanowiliśmy poświęcić ekodesignowi. Ekodesign według nas to aranżacja przestrzeni oparta na materiałach naturalnych, produkowanych z poszanowaniem środowiska naturalnego oraz bezpieczna dla użytkowników. Czyli ekodesign to bezpieczny dom dla Was i dla Waszych bliskich. Co powinniśmy zrobić? Zaprosić naturę do wnętrza. Jaką podłogę wybrać do wnętrza, aby połączyć ekologię, funkcjonalność i ponadczasowy design? Odpowiedź jest jedna: drewno. A dlaczego właśnie ono? Na to pytanie odpowie zaproszony przeze mnie gość Bartłomiej Dorobisz z firmy Lobawakol Polska. Bartku, dlaczego właśnie drewno?
Drewno jest materiałem naturalnym, pozyskiwanym z surowców odnawialnych, to jest najważniejsze. Świetnie nadaje się do mieszkań i nie tylko. Często jest wykorzystywany do montażu na ścianach, na sufitach, ale przede wszystkim nie jest alergicznym materiałem, nie wpływa na nasze zdrowie.
No właśnie, czyli przepraszam, że wchodzę Ci w słowo, ale generalnie dla takich osób jak ja, czyli alergików, warto by było pomyśleć właśnie o drewnie.
Tak, dokładnie. Drewno montowane na podłodze na pewno będzie spełniało i funkcjonowało przez bardzo długi okres czasu, co jest bardzo ważne. Zapominamy o tym, że drewno jednak mamy naprawdę na dziesiątki lat, a nawet i więcej. Drewno daje atmosferę w mieszkaniu, która jest niepowtarzalna. Ten produkt zawsze był stosowany i będzie stosowany. Jest to naturalny produkt, tak jak kamień na przykład. Jednak drewno daje o wiele więcej ciepła. Dużo osób często wykorzystuje go, mówiąc, że jednak chodząc po drewnie jest całkiem inne uczucie niż wykorzystując całkiem inne okładziny. Dlatego dużo osób wybiera to rozwiązanie.
Czyli dużo osób preferuje drewno, ale w zasadzie nas bardziej interesuje temat ekodesignu. Dlaczego ono najbardziej wpisuje się właśnie w ten model ekodesignu i tej bezpiecznej przestrzeni, która tak bardzo mocno promowana jest w dzisiejszych czasach, a przede wszystkim w tym roku 2021, ponieważ takie trendy mamy związane z ekodesignem. Czyli co jeszcze możemy powiedzieć o drewnie?
No, drewno świetnie Nadaje się w mieszkaniach ze względu na swoją pracę. Jeżeli jest dobrze przygotowane podłoże, jeżeli jest dobrze zrobiona podłoga, ona pracuje, ale w tak znikomym stopniu, że nie przeszkadza to w użytkowaniu. To jest bardzo ważne.
Pewnie są jakieś wady i zalety drewna, tak? No to wiadomo, jak każdego materiału. Natomiast pewnie o tym odpowiemy w następnych odcinkach, ale chciałabym, żebyś powiedział, no w zasadzie skupmy się na drewnie i podłodze drewnianej.
Dokładnie.
Okej, ja rozumiem, że mamy drewno, wydawałoby się, że jest fajnie, jesteśmy zadowoleni, mamy naturalny surowiec, ale chyba samo drewno nie wystarczy, tak?
To jest świetne pytanie. Justyna, naprawdę bardzo mało osób zwraca uwagę, wybierając podłogi, że ta podłoga musi być na czymś zamontowana. Tutaj mamy tak, podstawę, czyli tą wylewkę jastrych. On musi być przeważnie zaimpregnowany, czyli użyte grunty i kleje. I teraz tu jest bardzo ważna rzecz. Bardzo dużo osób nie zwraca uwagi na emisyjność danych produktów.
No właśnie.
I teraz tak, są nieliczne firmy, które bardzo dbają o to, żeby mieć wszelkie badania, certyfikaty. I tutaj jeszcze najważniejsza rzecz, te produkty muszą być ergonomiczne, ekonomiczne. One nie można ich używać za dużo. To jest interakcja pomiędzy danymi produktami, tak jak grunt, klej, a o dziwo nawet na przykład klej i warstwa wykończeniowa, czyli olej, lakier czy coś innego.
No właśnie. No właśnie, bo chyba użytkownik zwykły nie zwróciłby na to uwagi, co wybrać do podłoża, czyli no drewno i co dalej, czyli żeby te materiały, tak, i żeby odpowiednio się łączyły i nie zatruwały nas i naszych najbliższych.
Dokładnie. Wszystkie komponenty ze sobą mogły współpracować. Tak jest. I nie wchodziły w interakcję. To jest istotna rzecz, bo tutaj jednak zapominamy, wybieramy piękną podłogę, ale nie patrzymy na to, że na przykład klej zastosowany jest dla nas szkodliwy.
No właśnie. Czyli może szkodzić naszemu zdrowiu, tak?
Oczywiście grunty, które są emisyjne i które wprowadzają potem do powietrza przez długi okres użytkowania, nie tylko przy aplikacji, ale później również. I tutaj warto zwrócić na system, który proponuje firma Loba Wakol, nazywa się to Connected System.
No właśnie, jak to wygląda w przypadku Waszej firmy?
Jest to system, który jest oparty na badaniu interakcji pomiędzy poszczególnymi produktami, czyli na przykład gruntu z klejem, klejem ze szpachlówką i tak dalej, i tak dalej. I tutaj badamy wpływ na te elementy, żeby nie wchodziły w sobie niepotrzebne interakcje, które mogą spowodować coś, co może nam przynieść niewskazane skutki, na przykład osłabienie warstwy użytkowej, która jest zabezpieczony parkiet, czyli lakier osłabiony emisją kleju, który tam zaczyna podczas schnięcia wydzielać różne substancje. Więc tutaj Na tym etapie świetne pytanie, że dużo osób przed wybraniem podłogi powinno już właśnie zwrócić uwagę na to, na jakim podłożu będzie układane, zwrócić się do porządnej firmy.
Która zwraca uwagę na tą ekologię i na dobór rzeczywiście surowców, produktów, aby były one bezpieczne, tak?
Na dobór.
I wie, w jaki sposób ułożyć, zamontować i jakie komponenty dobrać do siebie. Klient nie bardzo wie, jakby co kupić, co ze sobą połączyć. I na tym etapie powinien mu ktoś doradzić, tak? Czasem jest tak, że my nie jesteśmy świadomi, ale generalnie architekt, powiedzmy, nie wiem, jeżeli mamy architekta, to może on powinien nam doradzić.
Tak. Najlepiej, jeżeli
Powinniśmy się kogoś zapytać, jakich produktów powinniśmy użyć, aby rzeczywiście ten dom i na co zwrócić uwagę, żeby ten dom był bezpieczny.
na jakie rzeczy zwrócić uwagę. Tak, to jest właśnie bardzo, bardzo, bardzo ważna sprawa. Architekci przeważnie naprawdę już zaczynają bardzo dużą przykładać rolę do produktów dobieranych, bo oprócz pięknej podłogi, która wizualnie buduje nam atmosferę w pomieszczeniu, jednak coś pod nią jest.
No tak.
Na czymś jest to przymocowane, przyklejone. I powiem szczerze, bardzo dużo już mamy klientów świadomych, o wiele bardziej świadomych, którzy sami pytają na przykład o dane kleje, czy posiadają certyfikaty o niskoemisyjności, czy można zmniejszyć zużycie. Dlatego mamy specjalny aplikator, który wiem, że tutaj chyba wasza firma wykorzystuje często.
No tak, my zwracamy uwagę jednak na tą ekologię i na to, żeby produkty żeby nie zaśmiecać środowiska, tak, mamy specjalne aplikatory, no to jest dość ważne.
Nakłada. Dokładnie. Nie zaśmiecać tego środowiska. Dokładnie, dokładnie.
No nie każdy go ma w domu, nie każdy może to mieć, ale w zasadzie bardziej powinniśmy się skupić na tym ekodesignie, na ekoprojekcie, żeby być świadomym i wiedzieć, co nam może zaszkodzić, a co nie.
Ekoprojekcie.
No ja jestem alergikiem, więc bardzo zwracam uwagę na to, co mam w mieszkaniu. Biorąc pod uwagę pandemia jakby wymusiła na nas to, że siedzimy w domu, pracujemy w domu, jesteśmy w tym domu bardzo często, dlatego powinniśmy mieć świadomość, czym oddychamy.
Czym oddychamy?
Tak, przede wszystkim.
Dokładnie. Czy te No, dlatego te środki, które są zastosowane, czy one będą nam cały czas towarzyszyć, czy po prostu to, co emitują, nie wpłynie na nasze zdrowie.
Dlatego to jest bardzo ważne.
Pamiętajmy, że na przykład były środki wcześniej stosowane, które naprawdę bardzo mocno wpływały na nasze zdrowie. Formaldehydy zawarte w lakierach chemoutwardzalnych. To były środki, które się wydawało, że zapach zaniknął, a teraz już jest wszystko ok. Nieprawda. Ten środek cały czas jest emitowany do powietrza. Dlatego w tym momencie, wybierając odpowiednią podłogę i odpowiednie produkty do montażu, środki, daje nam gwarancję, że będziemy mieszkać w czystym mieszkaniu i da nam gwarancję, że to będzie się trzymało. Dodatkowo wybierając drewno jako wykończenie podłogi, jest to materiał, który jest świetnym termoizolatorem. Tutaj można zwrócić uwagę, zapominamy i nawet niekiedy dużo osób jest zaskoczone, że można go zastosować na ogrzewanie podłogowe.
No właśnie.
To jest naprawdę świetny materiał.
To jest częste pytanie, czy drewno można stosować na ogrzewanie podłogowe?
Tak, jak najbardziej. Wykorzystując odpowiednie kleje i odpowiednie drewno, odpowiednie produkty, są to przeważnie Podłogi tak zwane warstwowe, można je naprawdę w 100% zastosować na ogrzewanie podłogi.
No i właśnie to jest bardzo ważne, bo wydaje się ogrzewanie, ono jakby emisja powietrza idzie do góry, czyli tym oddychamy i tak dalej, więc w zasadzie to jest ważne. Wracamy cały czas do tego, że te produkty z zakresu chemii budowlanej powinny być bezpieczne dla nas i dla naszych bliskich, tak?
Tak jest. Tak, dokładnie. I teraz porównując na przykład drewno do ceramiki, to jest chyba najczęściej wybierany produkt oprócz drewna, czy tam do gresu. Mając ogrzewanie podłogowe, musimy mieć praktycznie włączone ogrzewanie podłogowe przez cały okres użytkowania. Od rana do nocy. Przez cały rok. Żeby mieć ten komfort na bosaka sobie wyjść. Natomiast przy drewnie absolutnie nie musimy. Wyłączamy to już załóżmy wiosną, kiedy jest ciepło i gwarantuję Państwu, że na bosaka będziecie czuli o wiele większą przyjemność niż chodząc po rozgrzanych płytkach.
Dobrze.
Niby taki drobiazg, ale...
Niby taki drobiazg, ale bardzo ważny. Czyli podsumowując, montaż podłogi w stylu eko oznacza przede wszystkim świadomy wybór dobrej klasy produktów, produktów z zakresu chemii budowlanej, ponieważ tak się to fachowo nazywa, ale to również oszczędne gospodarowanie surowcem, przede wszystkim bez marnowania produktów i nakładania zbyt dużej ilości lakieru czy kleju.
Tak jest. Gruntu, kleju, dokładnie. Tutaj to jest związane, większość produktów są również koncentratami na przykład, które można wykorzystywać, przez to nie budujemy ogromnej ilości opakowań, które trzeba wyrzucać i tak dalej. Kleje na przykład produkowane są w tak zwanych kiszkach. One po wyciśnięciu praktycznie zostaje tylko kapsel, a nie wiadro, które mieści 20 litrów.
No i plastikowe.
Dokładnie, ubrudzone w środku pozostałościami jakichś produktów. Więc tutaj niby to są wszystko drobiazgi, ale idealnie się wpisuje właśnie w pomysł, który promujecie.
Wpisują się w strategię eko.
Tak jest, dokładnie.
Bardzo Ci, Bartku, dziękuję za odpowiedź, bardzo zresztą wyczerpującą. Myślę, że w następnym odcinku może rozwiniemy trochę temat tych materiałów budowlanych, ponieważ nie sposób wyczerpać tego tematu, jak widać w jednym odcinku. Jest on bardzo szeroki.
Tu można godzinami opowiadać i możecie być pewni, że takich odcinków możemy nakręcić jeszcze dużo więcej. Jeżeli tylko jakieś pytania nasuną się, to chętnie będziemy starali się na nie odpowiedzieć.
No zapewne miliony.
Myślę, że pomożemy w tej kwestii. I bardzo dziękuję za zaproszenie.
Ja Tobie również bardzo dziękuję.
Ja też dziękuję.